Witam w kolejnym filmie z cyklu Szpej Wojska Polskiego. Dzisiaj jest ze mną hełm H P zero pięć i ten wariat z trzy B.
No i witam ponownie.
Postaramy się z Marcinem pokazać Wam na szybko, nie przeciągając, jak skompletować hełm, znaczy jak uzbroić hełm H P zero pięć, który leży przed Wami, czyli jak powpinać poduszki, założyć pokrowiec, dopasować paski. Pokażemy też ochroniki słuchu.
Tak, bo część ochronników będzie pasować nawet pod skorupą.
Tak, pokażemy te pod skorupę, pokażemy te na skorupę, żebyście mieli jasność, co, co i jak nosić i żeby było Wam po prostu wygodnie. Na początek mm, mamy tu zeskanowaną <laughs> instrukcję, która, <laughs> która jest, jest, żarto, jest żartem. Jest, jest żartem.
Jest, jest, jest zaprzeczeniem instrukcji od Grota, <laughs> tak bym powiedział.
Tak, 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 bardzo dobre, tak. O ile instrukcja do Grota jest ponad miarę rozbudowana, o tyle instrukcja do H P zero pięć jest skrócona po prostu tak, że nie znając tego hełmu albo hełmów nowoczesnych w ogóle, można mieć z tym faktycznie problem, który postaramy się rozwiązać w naszym filmie. Nie będziemy Wam mówić, do czego jest przeznaczony hełm odłamko i kuloodporny, ale co wchodzi w jego wyposażenie, w skład jego wyposażenia. Wchodzi czerep, czyli ta skorupa cała, wchodzi zawieszenie wewnętrzne, czyli system pasków, ten B O A z tym, z tą, z tą, z tą regulacją.
Tak, tak. To, to chyba się nawet Wendy nazywa, czy jakoś w ten sposób, tak? To jest nowy fasunek.
To tak, to, to było, nie wiem, czy ten jest od Team Wendy? Bo początkowo były od Team Wendy, a później chyba zaczęli robić, ale to jest chyba, to jest, to może być Team Wendy, nieważne.
Tak, to jest robić swoje, ale na wzór. Ale na wzór.
Dalej. Yy, Uchwyt noktowizora, czyli ten z przodu. Yy, Szyny akcesoryjne sztuk dwie, prawa i lewa, czyli to. Pokrowiec maskujący, czyli to. Kieszeń z przeciwwagą, czyli te trzy elementy, ale to tylko jak nosicie noktowizor, radziłbym tego używać. Zestaw poduszek sztuk osiem, które leżą tutaj. Zestaw rzepów. No tu są już naklejone, one chyba w ogóle przychodzą naklejone, ale może być hełm bez tego, więc nie będzie miał. I cienka kominiarka, co jest bardzo istotne.
To jest akcesoryjne. To nie jest tak, że one są zawsze dostarczone.
Tak.
To jest jako element dodatkowy i on jest najczęściej dodawany w sortach standardowo. Tak jak, stan-, e, tak jak w tej chwili mieliśmy mundurówkę, to standardowo można tą kominiarkę sobie pobrać. Ona do hełmów, z tego co ja kojarzę, nie jest dodawana, nie jest gdzieś tam w, w pudełeczku.
To zależy od oznaczenia, do którego za chwilę przejdziemy.
A, okej.
I hełmy te występują W kilku konfiguracjach, jeżeli chodzi o rozmiar. Mamy tak, rozmiar jeden, dwa, trzy, przy czym dla rozmiaru jeden i dwa rozmiar czerepu jest ten sam i oznaczony jest jedynką. Oznaczenie za chwilę Wam pokażemy. I tę rozmiarówkę wyświetlimy Wam tu gdzieś z boku, żeby o niej bez, bez sensu nie gadać, żebyście mogli sobie ją pooglądać. Więc dla rozmiaru jeden i dwa mamy jeden rozmiar czerepu oznaczony numerem jeden, dla rozmiaru trzy jest większy rozmiar czerepu oznaczony numerem dwa. W przypadku hełmu w rozmiarze jeden mamy osiem poduszek oznaczonych cyfrą dwa. W przypadku hełmu yy, rozmiaru dwa mamy osiem poduszek z, w rozmiarze oznaczonych cyfrą jeden i w przypadku największego hełmu też mamy jedynki. Czyli najmniejszy hełm ma średni czerep i grubsze poduszki. Średni ma średni czerep i cienkie poduszki, duży ma duży czerep i cienkie poduszki. Taka to kombinacja maskpolu. I teraz, jak się połapać w tym, w tym oznaczeniu hełmu? Po, pomóż mi, drogi Marcinie, bo on ma tu dwa oznaczenia i to jest to. I mamy tak, na początku P N V osiemdziesiąt siedem zero zero jeden to jest numer polskiej normy. L, hełm dla wojsk lądowych. jeden z wyposażeniem dodatkowym. I to jest właśnie tam te rzepiki, ta kominiarka, ona powinna być w zestawie z tym hełmem, jeżeli jest, jest tu jedynka. Dalej, rozmiar hełmu, to jest trójka, czyli największy. Klasa odporności hełmu zero trzy i, znaczy odłamka odporności jest zero trzy i klasa kuloodporności K dwa. To wszystko oczywiście jest polska norma, nie przekładajcie tego na żadne N I J.
Zresztą N I J jest bardziej, znaczy mniej restrykcyjna, tak bym powiedział, bo polska norma jest jeszcze odłamkoodporna.
Tak. I tam są duże różnice w strzałce ugięcia chwilowego i o czym mało kto wie, w sposobie mocowania e, standu, na który się strzela.
A tak, zgadza się. Tak. Tak, tak. Znaczy no ta polska norma jest bardziej e, rygorystyczna, tak bym powiedział, i wolałbym mieć hełm odpowiadający polskim normom niż normom N I J.
E, powiem tak, niektóre hełmy bardzo popularne, bardzo dobrych, bardzo znanych producentów, bardzo drogich. Oczywiście zachowują normę N I J, ale polskie już by nie przeszły.
Zgadza się.
Dobra, tyle gadania o teorii, to teraz pokażemy Wam, jak ten hełm uzbroić w te wszystkie dodatki.
Czyli zacznijmy od tego. Pierwsza rzecz dosyć istotna to jest sam fasunek i tutaj warto sprawdzić, czy nie będziemy musieli go przesunąć. Tutaj jest możliwość wykręcenia tej śrubki i przesunięcia sobie jeszcze tego elementu, tak, żeby go albo podciągnąć, albo obniżyć.
Na... Wpadnę Ci w słowo. Przede wszystkim najważniejsza rzecz, właściwe dobranie rozmiaru hełmu. Widzieliście tę tabelkę z rozmiarami, jeszcze raz Wam przypominamy tutaj.
Obwód głowy to jest podstawa. Jeżeli będziecie, jeżeli dostaniecie za mały hełm, to możecie go dopasowywać na wszystkie sposoby, a i tak go nie dopasujecie. Więc obwód głowy jest absolutną podstawą. I jak już to macie ustalone, to patrzycie na to, co powiedział Marcin, czyli na, na to, jak jest zamocowany ten fasunek, bo to daje jeszcze możliwość przesunięcia o jakieś półtora centymetra góra-dół.
Jest jeszcze jedna rzecz, ale to jest niezgodne z regulaminem. Nie powinno się nosić czapki zimowej pod hełmem. Oczywiście większość osób, jak jest zimno, tą czapkę nosi, bo sama kominiarka, nie, bo sama kominiarka, szczerze mówiąc, nie wystarcza.
Bo nie ma kominiarki.
Jak masz minus piętnaście czy minus dwadzieścia, masz do założenia ten szyszak, no to powiedzmy sobie szczerze, kominiarka nic Ci nie da. Kominiarka w tym momencie zjeżdża na szyję i masz czapeczkę. Więc z tym doborem rozmiaru hełmu też bywa różnie, warto wziąć pewne rzeczy pod uwagę.
Większy.
Tak.
Dobra, przechodzimy do uzbrojenia, tak? Czyli już wiemy, że jest jeszcze dodatkowa regulacja. I co? Na początku luzujemy po prostu wszystko na maksa.
Tak, tu jest oczywiście, jest, o dobra, tu już jest odpięte, paski są odpięte i to, co nas będzie interesowało, no to oczywiście wklejenie tych poduszek. No i w sumie tutaj ja zaczynam zawsze sobie od środka, ona jest taka dla mnie dosyć istotna. Możecie to zrobić w ten sposób. Tutaj zresztą dosyć dobrze są te rzepy poukładane. Przy czym, jeżeli będziecie korzystać z ochronników słuchu, które nie będą na szynie, tylko będą wewnątrz, no to warto sobie troszeczkę rozszerzyć tutaj te poduszki. To jest oczywiście w tej chwili tak na sztukę włożone, powiedzmy to pierwsze zamocowanie, żebyście sobie mogli dopasować, no to chwilę Wam zajmie, ale do tego zaraz dojdziemy.
Pamiętajcie o tym, ja bym te poduszki ułożył zupełnie inaczej niż Marcin, ale to jest właśnie zaleta tego systemu, że możecie sobie te poduszki dowolnie wkładać tak, jak Wam wygodnie. I pamiętajcie o jednej rzeczy. Sposób ułożenia tych poduszek, czy one są pionowo, czy są poziomo, czy są wyżej, czy są niżej, też zmienia Wam dopasowanie hełmu do głowy.
Zgadza się. Ja, ja mam mniej więcej w ten sposób ułożone w tej chwili w tym, w tym moim.
No ale Ty jesteś saperem.
E, szczerze wolałbym stary wzór, właśnie ze, z tego względu. E, I teraz tak, kolejna rzecz. Tutaj mamy te, nazwijmy to sprzączki. One powinny być poluzowane i dopiero po założeniu na głowę będzie trzeba je dociągnąć.
Dobra, załóż jeszcze pokrowiec maskujący.
Tutaj mamy pokrowiec. Zacznijmy od tego, że do podtrzymywania to jeszcze sobie zluzujemy. I tutaj mamy też system rzepów i naciągamy.
Proste, skuteczne. Warto sprawdzić, żeby nic się nie podwijało, bo to będzie później mogło nas upijać. No i ewentualnie jeszcze przeciwwaga dla noktowizora.
Marcin skonfigurował Wam hełm e, zgodnie z praktycznym doświadczeniem, tak? Czyli pokrowiec na przeciwwagę był przypięty tu na rzepa, dlatego że on się tu będzie trzymał, nawet z tymi dwoma obciążnikami, a chodzi po prostu o to, że jeżeli zdejmujesz noktowizor, to bez sensu jest nosić tę przeciwwagę, tak? Więc Marcin uznaje, że wtedy po prostu ją wypina, wrzuca ją sobie do ładownicy plecaka, chlebaka, cokolwiek, ale regulaminowe wpięcie tej przeciwwagi wygląda w taki sposób, że musimy odpiąć tył pokrowca, następnie przeprowadzamy sobie, tu są takie specjalne nacięcia, tu i tu, paski pokrowca na przeciwwagę przeprowadzamy sobie z tej, z tej strony, wpinamy je do środka, naciągamy, łapiemy na miękki rzep, który jest wszyty od spodu, całość zapinamy i mamy regulaminowo albo instrukcyjnie założony.
Natomiast nie, nie zdarzyło, nie zdarzyło się, żeby odpiął się ten rzep, nawet wiesz, przy jakimś, nazwijmy to, forsownym marszu, przy jakimś tam podbiegu, no to nie odpada.
No więc tak, macie opinię praktyka, który, który przećwiczył to na, na sobie i stwierdził, że to daje radę. I macie też zamocowanie tego w sposób zalecany przez producenta,
E, słuchajcie, to jest takie ustawienie moje, a tak, najważniejsze, czapeczka musi być.
bo by Cię nie poznali.
Tak, to jest moje ustawienie e, w ten sposób. I teraz e, to, co jest najważniejsze, dopasowania, jeżeli chodzi o fasunek, e, dokonujemy na głowie, czyli zakładamy sobie hełm,
Rozluźnione jest na maksa wszystko.
rozluźnione jest maksymalnie, boa jest odciągnięte, dopinamy tutaj ten podbródek i zaczynamy, no ja zaczynam w każdym razie od tyłu i powolutku dociągam sobie jedną, drugą stronę. W momencie, kiedy czuję, że na tyle już się blokuje, i ten hełm zaczyna się troszeczkę unosić, to blokuję i dociągam w tym momencie tutaj maksymalnie te elementy na dole. On jest jeszcze troszeczkę luźny, jest w tej chwili i tak da się z tym spokojnie biegać. On jest dobrze zablokowany, ale jest jeszcze boa.
Ale oprócz biegania, oprócz biegania to jeszcze trzeba mówić, więc nie ma co ściągać za mocno tych pasków.
Znaczy, wiesz, generalnie chodzi o to, że mówić to możesz tak,
Znaczy chodzi o mi o ruchy, o to, żebyś mógł w miarę swobodnie ruszać szczęką.
tak, no, teraz jest ok. On jest bardzo dobrze zamocowany. Nie ma możliwości, żeby on tutaj spadł, żeby go zerwać.
Czyli przypominając, zakładacie hełm, rozluźnione wszystkie cztery paski, rozluźniony system B O A. Dociągacie delikatnie od tyłu, delikatnie od przodu, delikatnie od tyłu, delikatnie od przodu i w momencie jak poczujecie, że zaczyna się już blokować, zapinacie tak. te zatrzaski mimośrodowe i macie hełm wyregulowany, potem dokręcacie z tyłu pokrętło B O A i już macie hełm.
Znaczy to, co jest istotne, w momencie, kiedy poczujecie, że tył zaczyna Wam już się podnosić, to blokujecie. Tymi ściągniecie, ten hełm zejdzie Wam troszeczkę niżej, nie będziecie mieli takiego namleczarza, nie? Odkrytego czoła jest istotne w tym momencie, że tutaj jesteście chronieni. Znaczy tył oczy.
Przód, przód hełmu, Marcin ma go trochę za, za nisko. Ja też zawsze noszę te hełmy inaczej niż instrukcyjnie, bo generalnie rant hełmu powinien być mniej więcej na wysokości brwi.
Ja po prostu... Znaczy, okej, no nie, nie jest to, że tak mówię, moje ustawienie.
Tak? Ale moje też nie. Ale pamiętajcie, znaczy macie nosić tak, żeby było wygodniej, żeby was chronił. To jest prawidłowa pozycja, bo mimo że z przodu jest troszeczkę opuszczony, to nie jest założony jak jarmułka i chroni tak, jak miał chronić. Tak. Dobra, teraz pokażemy Wam, jak podpiąć do niego różne rodzaje ochronników słuchu. Ok, to już mamy hełm złożony i dopasowany. Teraz na szybko. Pierwsza wersja ochronników słuchu, czyli najwygodniejsze, ale też i najdroższe.
No co ty, dwadzieścia złotych na AliExpressie montowanie kosztuje.
No tak, zapomniałem, że, zapomniałem, że rozmawiam z fachowcem.
I działa.
Mówimy o oryginalnych, tak? Rozwiązanie, czyli mocowanie ochronników słuchu na zewnętrznej szynie, które ma swoje wady i ma swoje zalety. Zdecydowaną zaletą jest to, że te ochronniki słuchu najłatwiej jest odchylić, jak nie są potrzebne i nie, i nie, nie przylegają wtedy do głowy, możecie sobie odpocząć, przewentylować i tak dalej. Natomiast wadą jest to, że zajmują miejsce na szynie, a także jeżeli zdejmujecie hełm, to zdejmujecie go z ochroną słuchu. I, i generalnie nie ma możliwości założenia ochrony słuchu bez założenia hełmu. No, coś za coś. Montaż banalnie prosty. Bierzemy sobie to, to mocowanie, bierzemy szynę, w odpowiedni sposób wsuwamy jedno na drugie, ustawiamy w, takiej, w takim miejscu, w jakim nam to pasuje i zasadniczo ochronniki słuchu po takiej operacji
Ja jeszcze kabel przesuwam pod tym, pod
Ale to zaraz. Ja też przesuwam to, tylko chcę pokazać po prostu najpierw założenie tych, za, tak, najpierw założenie tych ochronników słuchu.
a, sposób zamocowania.
I teraz zostaje nam ten kabel łączący i z tym kablem możecie zrobić dwie rzeczy. Albo odpiąć ten pokrowiec tu i po prostu go sobie e, ułożyć, ułożyć na hełmie, przycisnąć i, i złapać tym pokrowcem i problem rozwiązany.
No tak jest, tak jest najlepiej.
Albo ja najczęściej robię tak, że ten kabelek wpuszczam do środka, tylko że to już wtedy trzeba robić na raty, że jedną słuchawkę przełożyć po prostu pod tym i puszczam go sobie tutaj, blokując tymi poduszkami i kabelek mam w środku, ale polecam raczej takie mocowanie na zewnątrz, dużo łatwiejsze, dużo, dużo szybsze, dużo prostsze i, i, i mniej, mniej e, chciałem zakląć, mniej bawienia się. E, Ok, to teraz pokażemy Wam jeszcze mocowanie słuchawek
Z wad takiego ułożenia, jak odchylisz je do tyłu, bo z reguły są, że tak powiem, w ten sposób. W momencie odpoczynku, a to mnie się tak zdarzało, w momencie odpoczynku po prostu, wiesz, głowa gdzieś uderzysz, te pałąki potrafią się powyginać.
w Chińczyku za dwadzieścia złotych.
No, w takich też. Ja mam chińskie.
U mnie działa. Dobra, pokażemy Wam teraz, jak, jak nosi się z hełmem H P zero pięć słuchawki z, nakarkowe i słuchawki pałąkowe. Dobra, mamy opędzone już te ochronniki mocowane na szynie bocznej. Teraz Marcin pokaże Wam, jak sobie poradzić z ochronnikami pałąkowymi. Tak, on wziął swoje, nie ma znaczenia marka. Nie ma znaczenia absolutnie marka, ważne, żeby to były po prostu ochronniki te pałąkowe.
To jest na pałąku. I teraz tak, to co jest istotne, dopasow- jeżeli dopasujecie sobie hełm bez ochronników, no to nie do końca będzie grać. W moim przypadku ja muszę usunąć te dwie boczne gąbki. No i teraz jest uwaga, ten hełm w takiej postaci, z tego co się orientuję, on już nie spełnia norm. On jest certyfikowany do wszystkiego, więc jeżeli cokolwiek się stanie, warto te gąbki wpiąć przed przyjazdem żandarmerii.
Wszystkich poduszek. Więc co?
I teraz tak, zakładamy sobie oczywiście ochronniki. Czekaj, żebym słyszał. I postępujemy już w tej chwili tak jak w przypadku dopasowania, że tak powiem, standardowego. Warto sobie to po prostu tylko odwinąć, będzie łatwiej, nie będzie Wam się tutaj to z tego fasunku.
Dobra, jest, jest ok, wiesz co tam z tyłu się zawinęło. I teraz tutaj i znowu, najpierw z tyłu, pamiętamy o brodzie, teraz mamy z przodu i na koniec dokręcamy system B O A. I zobaczcie, jest wszystko ok. No oczywiście problem jest taki, że w tej chwili tych ochronników w żaden sposób nie odłożymy.
Nie zdejmę. Jak tak patrzę na Marcina, to zobaczcie, on ma dociągnięte praktycznie do końca te ślizgacze boczne, więc w jego przypadku można by zupełnie spokojnie podciągnąć te paski o jeden w górę na śrubie, wtedy zostawiłby tu więcej miejsca do regulacji.
Tak, tak, zgadza się. Tak. No i tyle.
No to ostatnie, zrobimy sobie teraz jeszcze ochronniki nakarkowe.
I teraz tak, w przypadku pałąkowych, no to te gąbeczki już można wpiąć. W każdym razie w moim przypadku i znowu wywijamy, zakładamy to, co istotne, poluzowane tutaj na maksa. Tak, tutaj ta śrubka mogłaby być. Jest ok. Przy czym w tej chwili tutaj to mm, zapięcie boa na tym pasku z tyłu, ono nachodzi na, na ten pałąk, tak, na tą gąbkę. Natomiast trzyma się to cały czas bezproblemowo.
Dobra, tyle w skrócie o dopasowaniu hełmu, noszeniu go z ochronnikami słuchu. Wypraktykujcie to sami we własnym zakresie. Poproście albo wymuście na waszych przełożonych, na instruktorach, żeby znaleźli czas, żebyście pomierzyli te hełmy, żebyście dostali właściwe rozmiary, żebyście nauczyli się konfigurować ten hełm i żebyście nauczyli się... Marcin uciekł, to ja go zastąpię, żeby coś się działo. I żebyście <laughs> nauczyli się, jak ten hełm nosić z różnymi rodzajami ochronników słuchu. Dlatego, że to jest wasza podstawowa ochrona głowy. Chciałem zrobić jeszcze tutaj jedną rzecz, ale zrobię to w osobnym filmie, żeby już nie przedłużać bez sensu. Porównam, postaram się pokazać Wam różnicę w poziomach ochrony tego hełmu, micza i, i tam co mi jeszcze wpadnie w ręce. Tak na szybko.
Dam Ci chiński hełm. Mój. Sprawdzany.
Aha, i jeszcze y, Marcin da mi chiński. Dobra, y, tyle. Y, Tradycyjnie sekcja komentarzy pozostaje do Waszej dyspozycji. Jeżeli macie pytania, uwagi, piszcie śmiało. E, oczywiście zachęcam do subskrybowania, lajkowania, szerowania, komentowania i uczestniczenia w programie Patronite naszym, na, dla naszego kanału. Dzięki wszystkim za uwagę. Do zobaczenia, mam nadzieję, już niedługo w kolejnym filmie. Jak to było?
Trzymajcie się, cześć.